Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy, tym razem Renault Ares sześćset czterdzieści R Z. Ciągnik z dwa tysiące pierwszego roku z przebiegiem siedem tysięcy pięćset trzydzieści cztery godziny pracy. Przebieg w stu procentach autentyczny. Ciągnik wyposażony w amortyzowaną kabinę, komplet obciążników oraz klimatyzowaną kabinę. Jak wygląda, funkcjonuje, zobaczcie sami. Z poprawek lakierniczych mamy tutaj obciążniki i przodek na obciążniki, które zostały ponownie polakierowane. Poza tym ciągnik jest w oryginale. Nie są malowane ani felgi, ani maski, ani błotniki, ani tłumnik, ani schody, ani zaczepy. Ciągnik ładny, równy, kompletny. Silnik John Deere'owski, zwykła pompa rotacyjna, bez sterownika. Oryginalne opony. Felga oryginalna, niemalowana. Komplet zaczepów transportowych. Spróbujemy kawałeczek się przejechać.
Tak jak mówiłem, siedem tysięcy pięćset trzydzieści cztery godziny. Oryginalne opony z tyłu. Skrzynia mechaniczna czterobiegowa, cztery połówki pod obciążeniem. Skrzynia wolna, szybka, czyli żółw, zając. Trzy wyjścia, trzy pary wyjść hydraulicznych. Gaz ręczny, włączenie napędu, blokady, włączenie wałka, podnośnik, radyjko, oświetlenie. Zmieniamy lewarkiem. Skrzynia wolna, szybka, żółw, zając, połówki. Kawałeczek się przejedziemy. Ciągnik rusza bez sprzęgła. Połówki bardzo ładnie zmienia. Chyba będę musiał niebawem kończyć filmik, bo mam klientów. Połówki bardzo ładnie odejmuje. Bardzo ładnie zmienia kierunek jazdy. Maszyna płynna. Chyba wielce nie pojeżdżę w tym momencie. Jakiś tam pogląd pewnie można sobie wyrobić. Silnik chodzi bardzo ładnie.
Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oględzin w tygodniu do siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.